My na tym rynku funkcjonujemy od lat, jest to dla nas pewnego rodzaju tradycja i chcemy obsługiwać rynek transportowy rosyjski. Natomiast pojawienie się przepisów, które w sposób restrykcyjny, często nie dający szansy na ich spełnienia przewoźnikowi, eliminują go z tego rynku. Dlatego też stało się dla nas jasnym, że nie ma tutaj możliwości akceptacji takiego stanowiska, takiej postawy i postanowiliśmy, postanowiliśmy negocjować bardzo twardo.
Nie.
Udało się nam w negocjacjach z Rosjanami wynegocjować bardzo wiele, bo Rosjanie postanowili wycofać się jednak z tych restrykcyjnych zapisów, które są umieszczone w aktach wykonawczych do ustawy trzysta sześćdziesiąt dwa, która jako prawo federalne, federalne reguluje zasady wykonywania transportu międzynarodowego. Jednakże my chcemy, chcemy też wykonywać przewozy do Rosji również w tym okresie przejściowym, kiedy to właśnie Rosjanie zamierzają te zmiany wprowadzić. W tym momencie próbowaliśmy negocjować warunki wykonywania prze-, przewozów w tym okresie przejściowym i tutaj nie udało nam się osiągnąć porozumienia, a my z kolei nie możemy się zgodzić na to, żeby zanim pojawi się zmiana w prawie, to my, polscy przewoźnicy, będziemy patrzeć, jak rosyjscy korzystają z tej szansy i wykonują swoje przewozy. Chcemy też, żeby jeżeli nie udało się wynegocjować obiektywnych warunków, to chcemy, żeby, żeby ten czas był elementem pewnego rodzaju presji na, na Rosjan, żeby śpieszyli się z, ze zmianą aktów, które, które mogą zmienić dosłownie szybko, bowiem są to rozporządzenia ministra transportu. Pierwszy raz spotkaliśmy się z Rosjanami przed samymi świętami Bożego Narodzenia. Pomimo niekorzystnego dla nas okresu podjęliśmy próbę negocjacji, nie udało się osiągnąć porozumienia. Później pojechaliśmy do Kaliningradu, tam również nie udało się osiągnąć porozumienia. To są tak poważne sprawy i tak daleko od siebie odległe stanowiska, że to wymaga, wymaga czasu na to, żeby, żeby dotrzeć te wszystkie nasze, nasze poglądy, nasze, nasze postawy, żeby te nasze argumenty też dotarły do, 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 do strony przeciwnej.
To były niesłychanie trudne rozmowy, ale efektywne. Z M P D występuje w roli eksperta i oczywiście my dysponujemy większym doświadczeniem w rozmowach, w negocjacjach z Rosjanami niż zmieniający się często przedstawiciele administracji. Dlatego też nasza rola polega na dostarczaniu informacji, a także argumentów. Polski, jak i rosyjski transport nie mają powodów do radości, ponieważ jest zablokowany dosyć duży segment rynku. Rosyjscy przewoźnicy też mają, tak jak polscy, jakieś zobowiązania kontraktowe i wszyscy musimy, musimy zgrzytać zębami, zmieniać kierunki wykorzystania tych naszych samochodów. Polscy przewoźnicy, z tego co, co wiemy, już przedysponowują samochody na inne rynki. To nie jest łatwe, nie jest proste i nie kompensuje poniesionych strat w związku z brakiem, z brakiem uzgodnień z Rosjanami. Jednakże daje jakąś szansę na kompensatę. W gorszej sytuacji są rosyjscy przewoźnicy, którzy ani przez Ukrainę, ani przez, przez Turcję, ani też przez Skandynawię przejechać do Europy, do Europy efektywnie nie mogą. Jak zawsze w tego typu rozmowach, w tego typu negocjacjach zdania są podzielone. Są przewoźnicy, którzy zacierają ręce, że nie oddaliśmy pod żadnym warunkiem tego, tego rynku, że nie, nie zmarnowaliśmy szansy na, na rozwiązanie tego problemu. Są przewoźnicy, którzy uważają, że negocjacje mogą trwać, ale dobrze byłoby, gdyby mieli dostęp do rynku. My analizowaliśmy tą sytuację, wiemy, w jakiej sytuacji są dziś przewoźnicy z innych krajów, które już wymieniły się zezwoleniami z Rosjanami. Okazało się, że z tych deklaracji Rosjan, które były im składane, nie pozostało nic. Powracają z Rosji obciążeni dodatkowymi kosztami co najmniej tysiąc euro. To nie są żarty, my nie zarabiamy na tych frachtach tysiąc euro, dlatego wolimy w tym momencie więcej czasu poświęcić na doprecyzowanie tych wszystkich zapisów, niż narażać naszych przewoźników na szykany ze względu na jakieś możliwe możliwości opatrznych interpretacji czy, czy podkręcania prawa na użytek bieżącej kontroli.
Wszyscy już jesteśmy zmęczeni, zarówno my, jak i Rosjanie, tymi przeciągającymi się negocjacjami. Tym bardziej, że, że brak rozstrzygnięcia to są poważne koszty po jednej i po drugiej stronie. Dlatego też myślę, że najbliższe spotkanie, kolejne spotkanie, które zgodnie z ustaleniami ma odbyć się na terenie Rosji, będzie już w połowie lutego.